Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej poprzedzającej spotkanie wyjazdowe pomiędzy Jagiellonią Białystok a Koroną Kielce. Naszymi gośćmi są trener Adrian Siemieniec, dzień dobry. Obrońca naszego zespołu Israel Puerto, cześć Izra. A także Emil Kamiński, który będzie pomagał w tłumaczeniu Izraela. Ja przekazuję mikrofon Adrianowi i zapraszam do zadawania pytań. Nie, odchodzimy od expose, zapraszam od razu do pytań.
Dzień dobry, Michał Zaborowski, TVP Białystok. Panie trenerze, duża ulga po tym pierwszym meczu, no bo wiadomo, jaka ranga była tego spotkania.
Dzień dobry.
Teraz chyba można z takim troszkę większym luzem przygotowywać się, już nie z takim nożem na gardle jak poprzednio, bo ta przewaga bezpieczniejsza trochę nad strefą spadkową. Nie mówię, że bezpieczna, ale bezpieczniejsza.
Znaczy my przede wszystkim tak, no ulga na pewno była bezpośrednio po meczu i też nie będę ukrywał, że nie, bo euforia była ogromna, zresztą widzieliśmy, jak reagowała drużyna, ale też trybuny i widać było, że to jest ważny moment dla wszystkich. Ale na pewno to też nie jest tak, że to uczucie nam towarzyszy dalej, bo to już jest za nami i my musimy się skupić na tym, co przed nami. Co do kolejnego pytania, tak jakby tej dalszej pana wypowiedzi odnośnie tej presji, no to jest profesjonalna piłka, więc ta presja tu jest zawsze i to nie jest tak, że ten mecz był ważniejszy od któregoś innego. Oczywiście on miał tak jakby swoją taką otoczkę i był ważny z punktu widzenia sytuacji w tabeli i się zgodzę, ale za każdy mecz są 3 punkty i my już myślimy o tym kolejnym meczu i chcemy grać o pełną pulę, tak jak w każdym następnym. Także skupiamy się, jeszcze raz powiem, na tym, na co rzeczywiście mamy wpływ na rzeczywistości. Pocieszyliśmy się trochę po meczu, ale to już za nami i jesteśmy w trakcie przygotowań już do kolejnego.
Jak wygląda sytuacja kadrowa, bo tam wiemy, że w końcówce Michał Pazdan na przykład zszedł, narzekając na jakiś uraz, czy też będzie gotowy do gry, czy może pan ze wszystkich zawodników w meczu z Koroną skorzystać?
Na dzisiaj z wyjątkiem Bojana Nasticza i Wojtka Łaskiego, którzy jeszcze przechodzą tak jakby proces rehabilitacji. Już Bojan coraz więcej trenuje, ale jeszcze nie bierze udziału we wszystkim. Wojtek jeszcze pracuje indywidualnie. Jeżeli chodzi o sytuację Michała, no to tak naprawdę dzisiaj się wszystko wyjaśni. Mamy dzisiaj jednostkę treningową i po tym treningu będzie wiadomo, czy Michał jest do naszej dyspozycji na mecz z Koroną.
To jeszcze kilka słów, trenerze, o najbliższym przeciwniku. Jedziecie do Kielc. Korona, jak się spojrzy na tą tabelę rundy wiosennej, tych tegorocznych spotkań, no bardzo dobrze sobie radzi. Gdzie widzicie mocne, mocne strony tego przeciwnika? Jakby pan scharakteryzował tego rywala?
Znaczy na pewno uważam, że Korona to jest przede wszystkim Taka drużyna, jakim jest jej trener. Znam Kamila, bo nie jest tajemnicą, że razem uczestniczymy w kursie dla trenerów UEFA Pro i wiem, jakim jest człowiekiem, a to, jakim jest człowiekiem i był piłkarzem też, ma wpływ na to, uważam, jakim dzisiaj też jest trenerem i czego wymaga od drużyny i to widać. Ta drużyna ma naprawdę dobrą intensywność, ta drużyna ma charakter, ta drużyna ma dużą determinację w swoich działaniach i to będzie klucz do zwycięstwa w tym meczu, żeby tym elementom, tym cechom, które właśnie teraz wymieniłem, przede wszystkim się przeciwstawić, ale też odważnie grać i skupiać się na naszej drużynie i na tym, żebyśmy przede wszystkim pokazali coraz lepszą grę, pokazali tą determinację i zaangażowanie, które było widoczne w poprzednim meczu. I z meczu na mecz, poprzez kolejne treningi też poprawiali naszą grę w różnych fazach, także na to liczę. No, ale przede wszystkim tutaj no, musimy się nastawić po prostu na intensywny mecz, bo mecze Korony są takie i Korona u siebie jest drużyną nieustępliwą, walczącą do końca i taka też musi być w tym meczu Jagiellonia. Dziękuję.
Dzień dobry, trenerze, Wojciech Kończuk, Kurier Poranny. Chciałem spytać taką sprawę, czy trener robi symulację, ile punktów trzeba zdobyć, kiedy je trzeba zdobyć, by utrzymać się, no załóżmy, że jest to ta magiczna cyfra
Dzień dobry. Mhm.
40. No, mówi się, że lepiej, żeby Jagiellonia nie odwlekała tego utrzymania do tej końcówki, która jest bardzo trudna, wyjazdy do Lecha, do Legii, meczu siebie z Cracovią, że lepiej to zrobić w tych czterech najbliższych spotkaniach, jak to trener widzi. Czy liczy się po prostu tylko Korona?
Dokładnie, tak bym to, jednym zdaniem jak miał odpowiedzieć, powiedziałbym tak, jak pan zakończył to pytanie. Dla mnie mecz jest mecz i za każdy mecz są 3 punkty i żadnych kalkulacji u nas nie ma, ile punktów my musimy zdobyć, ile nam wystarczy i z kim będziemy punktować. Nie. I też oczywiście zdaję sobie sprawę, że tak jakby wymagania i jakość przeciwników, z którymi będziemy mierzyć się na koniec, no to jest czołówka ligi, ale to nie znaczy, że my nie możemy z takimi przeciwnikami wygrać. No my nie możemy iść w tą stronę i myśleć, że kolejna sprawa jest taka, że w tej lidze nie ma oczywistych punktów. No to jest ekstraklasa. Tutaj nie ma przeciwników, którzy oddadzą nam punkty przed meczem. Każdy punkt trzeba odpowiednio wyrwać przeciwnikowi, na każdy punkt trzeba sobie bardzo mocno zapracować, ale też przede wszystkim nie ma tutaj spotkań, do których byśmy nie podchodzili z myślą o tym, że można te spotkania wygrać, bo po co grać? No, na każdym kolejnym meczu się skupiamy, wiem, że to często powtarzam, ale taka jest prawda. Nie ma żadnych kalkulacji, żadnych tabel. Wychodzimy na mecz i gramy o pełną pulę.
Że mówił trener, że była euforia po meczu. Tak jak trener przychodził, to była taka fala, powiedzmy, nieufności. Teraz jest fala wielkiego entuzjazmu po tym zwycięstwie. Czyli tu czuje trener, że ta poprzeczka wisi jeszcze wyżej, żeby to się nie zmieniło w falę rozczarowania po Kielcach.
Nie, no spokojnie do tego podchodzę. No, wygraliśmy dopiero jeden mecz, tak? No, ja jako trener wygrałem dopiero jeden mecz, także no, potrzebujemy czasu i troszkę jeszcze popracować, żeby było widać więcej tak jakby efektów tej pracy i dopiero po dłuższym okresie jesteśmy w stanie coś ocenić, tak? Na razie nie chcę ani popadać w żadne skrajne emocje. Euforia była bezpośrednio po meczu, bo ona była związana z takim czynnikiem bardzo emocjonalnym w stosunku do tego spotkania. Też wiadomo, dla mnie to była wyjątkowa chwila, bo był to mój debiut na tym poziomie w roli pierwszego trenera, także z tego wynika ta euforia, ale bezpośrednio po meczu tak jakby ten dzień jeszcze te emocje były duże, nie ukrywam, ale od następnego dnia naprawdę już myślałem o tym, żeby ten mecz dobrze przeanalizować i wdrożyć w proces treningowy te elementy, które są do poprawy i przygotowywać drużynę do następnego meczu. My musimy patrzeć cały czas do przodu, my nie możemy się zadowalać takimi małymi rzeczami. Jeden mecz to jest mało, ta drużyna chce wygrywać więcej, <clears throat> ja chcę wygrywać więcej i musimy patrzeć w tą stronę. Nie chcemy tutaj, ja mówię, jeszcze tak jakby uzupełniając to poprzednie pytanie, robić jakichś symulacji, tabel. My nie mamy na to wpływu. My mamy wpływ na to, co się dzieje na boisku. Chcemy wyjść i grać najlepiej, jak potrafimy, być zawsze 100% zaangażowani w mecz i mam nadzieję, że to przy odpowiednim procesie i oczywiście też jakości naszych piłkarzy będzie powodować, że będziemy punktować regularnie.
A propos tego patrzenia do przodu, spójrzmy do tyłu. No trudno nie zapytać, jaka jest trenera diagnoza co do czego. Dlaczego Jagiellonia jest jedynym zespołem w lidze, który nie wygrał na wyjeździe? Co to powodowało? A w zasadzie trzeba wypadałoby spytać, co należy zmienić w tej grze wyjazdowej.
Spodziewałem się, że padnie takie pytanie, ale nie chcę całkowicie budować wokół tego zjawiska takiej sztucznej presji, takiej aury, że kolejny mecz, że jedziemy na wyjazd i teraz to już musimy. No, mecz jest mecz, no, oczywiście inaczej się gra u siebie, inaczej się gra na wyjeździe, ale podchodzimy do tego tak samo, no nie patrzymy na statystyki, po prostu jedziemy grać do Kielc, grać z Koroną Kielce i to jest kolejny mecz po Lechii Gdańsk, który ja prowadzę ten zespół jako trener i ta drużyna będzie do tego meczu przygotowana najlepiej, jak potrafimy to zrobić w tym momencie i będziemy grać o zwycięstwo i I tyle. Dlaczego tak było? No ciężko mi to jest dzisiaj powiedzieć, bo ja oczywiście muszę wnioski swoje jakieś wyciągnąć do pracy na temat poprzedniego okresu, ale nie chciałbym do tego cały czas wracać, bo to już jest za nami. Skupmy się dzisiaj na tym, co jest przed nami. Przed nami jest dzisiaj mecz wyjazdowy i nie możemy na to patrzeć z perspektywy, a w końcu przełamy to, że nie wygraliśmy na wyjeździe. Nie, skupmy się na tym, żeby zagrać jak najlepszy mecz. Skupmy się na każdej pojedynczej akcji, skupmy się na swoich zadaniach, skupmy się na tym, żeby wspierać tą drużynę, żeby w nią wierzyć, bo myślenie te takie wokół tego wszystkiego, co jest, czyli wokół meczu, ono bardzo często powoduje to, że tak jakby gubi się z oczu to, co jest najważniejsze. Najważniejsze jest boisko. Statystyka to jest statystyka. Boisko jest najważniejsze i jeżeli my będziemy skupiać się na rzeczywistości, będziemy się skupiać na swojej pracy na boisku, to te statystyki będą się poprawiać po prostu i o tym chcemy myśleć i my na tym się skupiamy. Wiem, że statystyki są ważne, ale one nie są decydujące i też one są bardzo często takim punktem odniesienia bardziej dla państwa w waszej pracy, tak jakby do tego, żeby w pewien sposób analizować to, jak wygląda nasza gra na boisku poprzez liczby, ale nam to ta statystyka tak jakby ona nic nie wniesie do tego, ona nie spowoduje, że my będziemy lepiej grać, a nie spowoduje, że będziemy słabiej grać. Ona nie ma po prostu znaczenia. Wychodzimy na mecz i będziemy ten mecz traktować jak każdy kolejny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzień dobry trenerze, Robert Bańkowski, RMF Max.
Dzień dobry.
To ja tylko jedną rzecz, przyznam szczerze, że po meczu z kolegą zauważyliśmy jedno z ćwiczeń podczas treningu ostatniego wyglądało, podczas tego otwartego treningu wyglądało tak, że piłkę miała jedna grupa, trójka doskakiwała, trzeba było odbierać i to było to też już widoczne podczas tego meczu.
Mhm. Tak.
Widać było, że piłkarze trójkami doskakiwali do swoich przeciwników. Chciałem zapytać, co udało się przez te 2 tygodnie wypracować z tą drużyną, no i czym może drużyna nas teraz zaskoczy w Kielcach.
Mhm. Bardzo fajna uwaga, bardzo merytoryczna. Cieszę się, że
No tu kolega Zaborowski tak wyskoczył z tą uwagą, więc ja mówię, rzeczywiście masz rację.
jakaś licencja jest trenerska? <laughs> Bardzo mądra. Cieszę się, że możemy porozmawiać o takich rzeczach, bo uważam, że no tutaj jest wiele do poprawy, jeżeli chodzi o poziom dyskusji o piłce. A nie mówię tutaj o nas, tylko mówię ogólnie. Tak, jest to element zasad naszych pressingowych, tak. Było to ćwiczenie, które robiliśmy taką mikrotaktykę, czyli współpracę w trójkach, w asekuracji, w dojściu do pressingu. No bo punktem odniesienia w naszych działaniach pressingowych jest właśnie po prostu figura trójkąt, tak? Czyli bardzo często wychodzimy do presji z asekuracją i to też był cel tego ćwiczenia i to oczywiście będzie widać w meczu globalnie jako działania pressingowe całej drużyny. No ale jakbyśmy wycięli poszczególny fragment boiska i zrobili stop klatkę, no to pewnie można zobaczyć samo zachowania w trójkach zawodników, tak? To jest element obrony i działań pressingowych i to też jest jedna z zasad, które zaczęliśmy wprowadzać jako punkt wyjścia do działań w obronie, bo to jest zasada fundamentalna, niezależnie od nawet wysokości bloku, który stawiamy, czy gramy wysoko, czy gramy nisko, tak? Co do tego, nad czym dalej pracujemy, no to przede wszystkim staramy się wyeliminować, błędy albo to, co nie funkcjonowało w ostatnim meczu i dalej procesowo rozwijać tą drużynę w kontekście tego, czego no jeszcze po prostu nie zdążyliśmy wprowadzić, no bo mieliśmy mało czasu, mało tych treningów i no i to wszystko jest proces, który trwa naprawdę długo, a my musimy to robić stopniowo i tak, żeby też zostawić zawodnikom przestrzeń na działania indywidualne w trakcie meczu, bo nie jesteśmy w stanie wszystko szybko określić tak, żeby to funkcjonowało perfekcyjnie. Po prostu no, to jest proces, tak, ale to nie jest żaden wymyk ani wymówka. Po prostu robimy na dzisiaj tyle, ile jesteśmy w stanie, wykorzystujemy czas maksymalnie taki, który nam jest dany po prostu.
A Jesus Imaz podejdzie w Kielcach, jeśli będzie rzut karny do wykonywania jedenastki, czy już decyzja zapadła jakaś, że Margual albo nie wiem, Taras Romańczuk. Kiedyś była taka sytuacja, że też były problemy, chyba Ireneusz Mamrot był trenerem <clears throat> i wtedy pamiętam, że ktoś nie wykorzystał, kolejny nie wykorzystał, w końcu Taras Romańczuk podchodził do rzutu karnego i tam ładował pod poprzeczkę.
Tak, też byłem asystentem w tej sytuacji.
Tak.
To chyba był, nie wiem, czy o tej samej sytuacji mówiłem, też była na Płocku chyba sytuacja między Romanem Bezjakiem a Arvydasem Novikowasem, tak? Też była taka. No to są sytuacje na pewno nieprzyjemne dla wszystkich, i dla drużyny, i dla tych zawodników, i dla trenera. Wynika to bardzo często po prostu z braku określenia zasad, co w takiej sytuacji się dzieje, tak? No i oczywiście my do takiej sytuacji doprowadzić nie chcemy. A co do odpowiedzi na to pytanie, no to No przede wszystkim w pierwszej kolejności zawodnicy się muszą dowiedzieć o mojej decyzji, więc zanim jakąkolwiek decyzję podejmę, to najpierw przekażę ją piłkarzom, musicie to uszanować. Dziękuję.
To jeszcze a propos tego karnego dopytam, bo no ja nie dziwię się, że Jesus strzelał pierwszego karnego. Dziwię się, że strzelał powtórkę, bo on już zmarnował, nie strzelił Kuciakowi kiedyś w Gdańsku karnego na miarę europejskich pucharów. Też go wykonał w taki sposób tam bardzo niefrasobliwy. Ja przynajmniej odniosłem wrażenie, że po tym przed powtórką, że Kuciak miał go w garści, że miał nad nim ogromną przewagę taką psychologiczną i nie to, że to wiadomo, że po fakcie każdy się mądrzy, ale byłem przekonany, że Jesus tej powtórki nie strzeli, że coś wykombinuje takiego, co wykombinował i czy nie lepiej było zmienić strzelca przed powtórką?
Znaczy, to wszystko jest zawsze oceniane po fakcie, tak? No dzisiaj sytuacja jest taka, że Jesus nie strzelił, no to pewnie można przypisać teorię, że trzeba byłoby zmienić, ale jakby strzelił drugiego, to byśmy mówili, że no fajnie, bo się przełamał albo że super.
No, domyślam się.
Także nie chciałbym, żebyśmy dopisywali teorię do wydarzenia, bo po meczu zawsze jest łatwo to tak jakby zrobić, tak? A jeżeli chodzi o całą tą sytuację, no to no, ciężko mi mówić publicznie o sprawach, które poruszam indywidualnie z zawodnikami, indywidualnie z drużyną. No jest tak jakby państwo zobaczą na boisku efekty tych rozmów i decyzje już finalne, tak, ale no to jest trochę, no mówię, sprawa wewnętrzna nasza i my musimy to we własnym gronie po prostu załatwić. Dziękuję.
Izrael, to spytam ciebie, a jak ty stoisz z tymi karnymi? Tam odsuniesz Marka i Jezusa w Kielcach?
How are you feeling with penalties?
Czy...
Would you be able to score the penalty in Kielce?
Ja wam pokażę.
If...
<laughs> No, now everyone talk about that, but for us it's not important. The important is the team won the game. This is the most important, and the team release this pressure about us in the last week. This is most important. We believe a lot in Jesus. Jesus gave a lot of good things to Jagiellonia, to the fans, to the city, to the stadium. And this is past. Now we have to keep going, put in our mind how important is the next game in Kielce. If we will have again penalty, I am sure that Jesus will be the first to score because he believes a lot in himself. He's also a specialist in this kind of thing in football. So for us, for the team, for the locker room, we don't have any problem to Jesus shoot again the penalty, and we are sure that he will score.
Odpowiadając, Wojtek, na twoje pytanie, Izrael stwierdził, że w tej chwili wszyscy o tym mówią, ale najważniejsze jest to, że w meczu z Lechią udało się wygrać, że udało się uwolnić spod tej presji, która ciążyła na drużynie. Jeżeli zaś chodzi o samego Jesusa, Izrael Stwierdza, że Jesus jest bardzo ważną postacią dla drużyny, dla całego klubu, że strzelił bardzo wiele ważnych goli, że daje dużo jakości, dużo dał punktów swoimi bramkami, swoimi asystami. Dlatego też jest ważną postacią w drużynie i uważa, że nawet jeżeli będzie kolejny rzut karny w Kielcach, to uważa, że Jesus spokojnie będzie w stanie podejść do tego karnego, bo po pierwsze widzi w nim dużo, dużo jakości, a poza tym widać, że drużyna cały czas ufa mu i w niego wierzy.
To już tak teraz trochę poważniej. Trener już trochę mówił o Koronie, że to jest zespół z charakterem.
Coach said about Korona, this is team with character.
No, skłaniam się też do tej opinii, że to jest zespół walczący, który może nie odnosi jakichś spektakularnych, wysokich zwycięstw, ale te zwycięstwa wydziera rywalom.
They are fighting a lot. Maybe don't win with a big number of goals, but they are winning.
Czy lubisz grać właśnie przeciwko takim drużynom bijącym się, powiedzmy, na boisku?
Do you like to play against such teams which are fighting on the pitch?
Now in this kind of period in the championship, everything have something to fight. We know that how is Korona, how is going last few months. They are a very strong team, like a team. They don't have like a start on the team, but they work very, very well like a team, especially in his home. And we are to fight about that. If we want to save this bad situation for us, we have to go to Kielce, be like a team, like last game, take the 3 point in front of our fans that I will sure that they will go to support us like always, and keep it going. We are putting our mind, everyone of the locker room, that we have to improve like a team, to put our best performance as possible on the pitch to the team. That's why Adi keep going in this way during the week. Also the staff give us a lot of confidence and positive things, and this is very good for us.
Odpowiadając, Wojtek, na twoje pytanie, na tym etapie sezonu nie ma drużyny, która by o coś nie walczyła. Korona jest bardzo mocna jako drużyna, szczególnie u siebie, oni sobie zdają z tego sprawę, natomiast także wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że Jagiellonia też potrzebuje punktów i Jagiellonia chce jechać tam, żeby wygrać, żeby wygrać także przed własnymi kibicami, którzy na pewno udadzą się do Kielc, tak jak do tej pory jeździli za drużyną. Ta ostatnia wygrana dodała dużo pewności siebie drużynie, była bardzo ważna i teraz najważniejsze, aby powtórzyć tę dyspozycję z poniedziałku także w sobotę. Bardzo istotne jest także to, żeby potwierdzić tę dobrą dyspozycję. A podkreślił Izrael, że zarówno trener Adrian, jak i cały sztab szkoleniowy dodał drużynie dużo pewności siebie, no i teraz trzeba to wykorzystać na boisku.
Wiele osób zastanawia się, czym się różni, co się zmieniło w Jagiellonii po przyjściu trenera Siemieńca.
A lot of persons are thinking what was happened in team after change of the coach, and one of the change was your presence in the first squad.
No jedną ze zmian była twoja obecność w podstawowym składzie. Chciałem się spytać, jak ty reagowałeś na to, że nie grasz? Czy to jest sportowa złość, jakieś, nie wiem, zniechęcenie?
What was your reaction that you didn't play?
I właśnie o to też ciebie spytać, co według ciebie się zmieniło teraz w tej Jagiellonii?
Were you angry or were you disappointed? What was happened
Look, <laughs> we can talk about that during a lot of time, but it's not the time to speak about that. Now is another chapter. A coach decide about that. We have to accept that on the past. But now, like you say, I back to the start 11. I help my team. I put on the pitch my best performance as possible to help to my team take the 3 points. The last coach decide about that. You say, I had to accept, just help to my team on the bench, out to the squad, or inside to the pitch. I always open to help everyone over here. Now is my time to help inside the pitch. I put my best like always, and that's it. We have to keep also in our mind, putting in our mind that everyone is important inside the locker room. And that's it. It's not the time to think on the personal things or what we can do better or good. Just keep with the team on the training. Try to do the best. This is just the way to take the 3 points in the next game.
Odpowiadając, Wojtek, na twoje pytanie, Izrael stwierdził, że to nie jest teraz czas i moment, żeby o tym myśleć, jak on się czuł, to już jest przeszłość. Poprzedni szkoleniowiec podejmował decyzje takie, jakie podejmował, po prostu nie ma sensu do tego wracać. W tej chwili trener Adrian pozwolił Izraelowi zagrać. Izrael po prostu daje z siebie wszystko to, co może dać. Uważa, że podkreśla w każdym razie, że wcześniej, kiedy siedział na ławce rezerwowych, także starał się pomagać drużynie jako zawodnik rezerwowy. Teraz, kiedy zaczyna grać, kiedy gra jako podstawowy zawodnik, chce pomagać drużynie jako ten zawodnik z wyjściowej jedenastki. Zawsze chce dawać z siebie wszystko. No i najważniejsze, żeby też cała drużyna w ten sposób patrzyła, żeby cała drużyna patrzyła w jednym kierunku, jakim są po prostu 3 punkty.
Dziękuję, powodzenia w Kielcach.
Dziękuję.
Dzień dobry. Chciałem zapytać jeszcze o Koronę Kielce. Jeśli Izrael mógłby powiedzieć kilka słów o nadchodzącym rywalu, ale
If you want to say about our next opponent,
i jakie są mocne strony, na co on jako obrońca zwraca uwagę?
what are the strong sides of our next opponent and
Tak sobie myślę, Jakub Łukawski to jest chyba Łukowski, przepraszam, Łukowski to jest napastnik, ich 10 bramek.
how are you focus on them? For example, Łukowski scored 10 goals.
<clears throat> Jeden z takich wariantów, gdzie trzeba rzeczywiście zwrócić uwagę na tego piłkarza.
And do you think he's the most dangerous players or do?
Co jeszcze? Jakie mocne strony ma Korona Kielce?
<clears throat> Like I say, on the before they are working very well like a team. They make very good counter attack. We have to take care about the when we are in attack, make a good assecuration on the back. Also, be careful with the shooting on the longer distance. They have these two central midfielder make very good shooting. We can see the last goal at home. This guy from Romania make very good goals, and <clears throat> also I like this number 99 striker is very strongly. He press a lot. He never, never, never lose the fighting or almost the time. He always is uncomfortable striker for defense. But I believe a lot in our team. If we are in the same way than the last game, I think we have a very big option to win this game. And sometimes we have to be focused also in our team, in ourselves, what we can do better, how much we can grow in like a team. And during the week we have to push to improve in defense team and also in offensive team. In my opinion, last game we in the last 25 meters we have a lot of option to decide a little bit better. So we have to improve this also to help to the team to give option to decide much better on the last 25 meter. And this is the way for us, no? Like every week, try to grow in the things we are not completely good on the last game. And in my opinion, we are, like I say, in good way.
Odpowiadając, Robert, na twoje pytanie, Izrael stwierdził, że jeżeli chodzi o samą Koronę Kielce, zawodnik, o którym wspomniałeś, czyli Łukowski, na pewno jest groźny, natomiast jeżeli chodzi o sam styl gry, Korona jest groźna jako cała drużyna, przede wszystkim bardzo groźnie kontratakuje, dlatego bardzo ważna będzie asekuracja w defensywie. Jeżeli chodzi o indywidualnych zawodników, zwraca uwagę na dwóch środkowych pomocników, którzy są bardzo groźni, przede wszystkim także na strzały zza pola karnego, które trzeba będzie wysoko asekurować. Do tego napastnik z numerem 99 jest bardzo silny, bardzo nieprzyjemny dla obrońców. Stara się właśnie wywierać presję, atakować, będzie dużo na pewno pojedynków takich ciało w ciało. Natomiast Izrael raz jeszcze podkreślił, że Korona koroną, ale najważniejsze, żebyśmy my grali swoje, chociażby już przywołując ostatni mecz, stwierdził, że na pewno do poprawy jest rozegranie piłki na ostatnich 25 metrach, kiedy po prostu mamy piłkę i tak naprawdę musimy to jeszcze poprawić, dlatego najważniejsze jest to, żebyśmy na treningach właśnie nad tym głównie się skupiali, nad tym pracowali, a oczywiście jeżeli to nam zadziała, no to wtedy nie będziemy musieli martwić się o atuty rywala.